Mezoterapia w kosmetologii to technika wtłaczania substancji aktywnych w głąb skóry. I oczywiście możemy użyć mezoterapii igłowej, mezoterapii mikroigłowej oraz mezoterapii bezigłowej, o której dzisiaj właśnie będziemy rozmawiać. Cześć, nazywam się Aleksandra Bujdo, jestem kosmetologiem, od sześciu lat pracuję w branży beauty. Prowadzę także swój własny gabinet kosmetologiczny, a po godzinach tworzę dla Was treści na YouTubie, gdzie dzielę się z Wami moją wiedzą właśnie w temacie beauty. A dzisiaj mam dla Was urządzenie do użytku domowego, jakim jest Garett Beauty Bright Skin, czyli urządzenie do mezoterapii, ale bezigłowej. Choć słowo właśnie mezoterapia może się kojarzyć z igłami, to spokojnie tutaj nic nie będzie przekłuwać naszej skóry. W urządzeniu Garett Beauty Bright Skin mamy elektrostymulację, czyli E M S, a także fototerapię i trzy różne rodzaje światła: czerwone, niebieskie oraz fioletowe. Dodatkowo mamy także zastosowane wibracje soniczne, które dogłębnie masują nasze tkanki i dzięki temu zabieg jest jeszcze bardziej efektywny, ponieważ jeszcze głębiej wtłacza substancje aktywne w głąb naszej skóry. Mamy elektrostymulację, czyli wywoływanie takich mikroskurczów na naszych mięśniach. Oczywiście nie są to jakieś bardzo mocne skurcze, które będą budować nasze mięśnie czy spalać naszą tkankę tłuszczową, bardziej będą poprawiać w nich ukrwienie, przez co nasza skóra będzie lepiej dotleniona, lepiej odżywiona i po prostu będzie lepiej wyglądać. Jeżeli chodzi o terapię światłem i poszczególne długości światła, bo światło fioletowe działa najpłycej, następnie mm, światło niebieskie, a najgłębiej właśnie działa światło czerwone. Tak więc światło czerwone świetnie regeneruje nasze tkanki, działa zabliźniająco, działa kojąco na naszą skórę i dodatkowo mamy tutaj głowicę, która się rozgrzewa do czterdziestu dwóch stopni, więc mm, cudownie regeneruje i odpręża naszą skórę. Jeżeli chodzi o światło niebieskie, to ma ono działanie przeciwbakteryjne, więc jeżeli macie skórę skłonną do trądziku, to świetnie się ten tryb sprawdzi, ponieważ będzie właśnie wspomagał Waszą walkę z trądzikiem. Natomiast światło fioletowe jest tak naprawdę mieszanką światła niebieskiego i czerwonego. Działa dosyć płytko i będzie głównie działać przeciwzapalnie, przeciwgrzybiczo oraz przeciwbakteryjnie. Ponadto świetnie sobie radzi z przebarwieniami, więc jeżeli macie z tym problem, to jak najbardziej to się sprawdzi. No i na koniec nasze wibracje soniczne o wysokiej częstotliwości drgań, które masują nasze tkanki, przez co składniki aktywne są w stanie głębiej dostać się do naszej skóry, dzięki temu, że właśnie nasza skóra jest pięknie ukrwiona, dotleniona i odżywiona. No dobrze, skoro już wszystko wiemy o technologii, to przechodzimy sobie teraz do praktyki. Pokażę Wam, w jaki sposób użytkować urządzenie Garett Beauty Bright Skin.
Moja twarz już jest przygotowana do zabiegu, czyli jest dokładnie oczyszczona. Oczywiście do zabiegu mezoterapii bezigłowej będziemy potrzebować urządzenia Garett Beauty Bright Skin oraz wybranego przez Was serum. W celu uruchomienia naszego urządzenia naciskamy przycisk z literką M. I teraz włączył nam się nasz pierwszy tryb, czyli lifting. Jest to połączenie niebieskiego światła z elektrostymulacją. Żeby elektrostymulacja zadziałała na naszej skórze, musimy oczywiście nałożyć serum. Najlepiej, żeby to było serum żelowe lub wodne. Użytkowanie tego urządzenia jest bardzo proste, bo tak naprawdę wystarczy nim sunąć po naszej skórze. Starałabym się, aby to były ruchy podciągające do góry, bo przecież chcemy liftingować nasze tkanki. Jeżeli chodzi o moc tego trybu, to wybrałam sobie najniższą, ponieważ jest to dla mnie naprawdę odczuwalne. Natomiast jeżeli macie trochę więcej tkanki tłuszczowej na Waszej twarzy lub po prostu Wasz próg bólu jest trochę wyższy, to możecie sobie zwiększyć moc tej elektrostymulacji. Ja to spokojnie czuję, więc mi to wystarczy. Ten zabieg nie powinien być dla Was nieprzyjemny. Staramy się właśnie unosić nasze tkanki w górę, tak aby je właśnie liftingować. Kolejną funkcją naszego urządzenia jest oczywiście fototerapia, więc wystarczy włączyć nasze urządzenie dłużej przyciskając przycisk z literką M. Teraz mamy lifting, ale musimy zejść do fototerapii, więc naciskamy jeszcze raz literkę M i mamy światło czerwone. Możemy oczywiście przeskakiwać między naszymi trybami światła, więc teraz mamy czerwone. Jeśli naciśniemy level, to mamy światło niebieskie. Jeśli jeszcze raz naciśniemy, to mamy światło fioletowe. Załóżmy, że moja skóra jest taką skórą trądzikową i w tym przypadku używam sobie światła niebieskiego. Również wykonujemy ruchy liftingujące i tutaj możemy użyć i serum, i kremu, ponieważ nasze światło będzie przechodzić i przez serum, i przez krem. Pamiętajcie, że przy elektrostymulacji musi to być serum wodne lub żelowe. Więc podnosimy nasze tkanki do góry. Teraz załóżmy, że moja skóra potrzebuje mm, takiej regeneracji, tak? Jestem zmęczona po całym dniu, więc załączam sobie światło czerwone, nakładam ulubione serum lub krem i zaczynam masować moją skórę. E, tutaj jeszcze dodam, że mamy też termolifting, czyli mamy taki efekt cieplny, nasza głowica rozgrzewa się, co sprawia, że poprawiamy krążenie w naszej skórze.
Skóra po takim zabiegu naprawdę jest mocno zregenerowana. No i teraz załóżmy, że chcę sobie troszeczkę poprawić koloryt mojej skóry, więc zmieniam sobie teraz światło na fioletowe, czyli mamy mieszankę światła czerwonego i niebieskiego. Również nakładam krem lub serum i wykonuję masaż. I teraz przechodzimy sobie do ostatniej już funkcji naszego urządzenia. Jak widzicie, tych funkcji jest naprawdę sporo, więc włączamy nasze urządzenie, zmieniamy na tryb Penetration i tutaj mamy światło fioletowe, mamy wibracje soniczne, a także elektrostymulację, czyli E M S. Ja sobie pozostanę przy tym pierwszym trybie. Jeżeli macie ochotę trochę mocniej zastymulować skórę, to oczywiście możecie wybrać sobie tryb mocniejszy. Oczywiście nakładamy swoje ulubione serum lub krem i zaczynamy masaż naszych tkanek głębokich. Bardzo istotną rzeczą jest też to, że jeżeli wykonujecie masaż na Waszej szyi, to raczej róbcie to tutaj z boku, tak aby nie stymulować sobie okolicy tarczycy. I znowu robimy ruchy liftingujące w tej okolicy, to się świetnie sprawdza, bo pozwala nam też trochę mm, jakby sprawić, że nasza twarz będzie miała bardziej dynamiczny wygląd, więc troszeczkę podciągamy sobie, e, naszą skórę do góry i wydaje mi się, że taki zabieg raz w tygodniu spokojnie wystarczy. Mam nadzieję, że ten film był dla Was przydatny i teraz już będziecie wiedzieć, że takie urządzenie jak Garett Beauty Bright Skin może przynieść wiele korzyści Waszej skórze bez wychodzenia z domu.